Był to zwykły dzień z życia youtubera Ignacego. Kiedy jeszcze nie był youtuberem, pracował w firmie kurierskiej.
To prawda, tak było. Tylko w mojej firmie kurierskiej pojawiły się pewne problemy.
No dobrze.
Otóż z nagłych, niewiadomych przyczyn pojawiła się w niej masa broni i do końca nie wiem, co to ma wspólnego.
Mandziu, wytłumaczysz mi swoje zachowanie obecne?
Blady jest errorem.
Słucham?
Aha. Panowie, bo jest taki mały problem.
Słucham. Nie, nie, jest większy problem. Blad jest errorem.
Mianowicie, to nie jest problem.
To jest problem.
Mianowicie, jakby dostałem w głowę od Mandzia.
Słucham.
Jako detektyw...
Jakbyś dostał w głowę, to byś nie żył. Dlaczego kłamiesz?
No.
Jest detektywem, ma pancerz i przez co ma więc większą wytrzymałość.
Dobrze, wiesz co? Patrz. Zobacz, ja sobie wezmę teraz detektyw AWP.
O chuj.
Jakby chodź sprawdzimy, czy strzał w głowę zabija, czy nie.
<laughs>
Możemy, wiesz, możemy potestować trochę. A więc tak, mamy jednego potencjalnego podejrzanego, którym jest Mandzio. Drugi tak,
No właśnie, czemu?
I potencjalnych pięciu pozostałych
zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie.
<laughs> To prawda.
podejrzanych.
Jak dla mnie drugim jest Ignacy, bo poszli w to samo miejsce, aby się narazić.
Dlaczego? Poszedłem sobie daleko po shotguna?
A, ej, a zobacz tam dalej, tam jeszcze Ignacy coś knuje.
Patrz, to jest Kupson.
Nie, Kupson.
No.
Kurczę, no dobrze.
Kupson ma broń godną zaufania.
Ej, a zobacz, i Mandzio kupił AWP
Broni sobie szukałem.
Mandziu, co ty tu knujesz u dołu i strzelasz do kolegów i
Silent.
Tak?
robisz zamęt?
Co? Mandzio ma Silent AWP?
<laughs> Ja
Ej,
O nie.
cię zobaczyłem z góry.
Mandzio, czemu strzelasz z Silent AWP?
Jaki silence?
Ja cię zobaczyłem z góry, ty
Mandzio, nie strzelaj ze
O!
cwaniaczku.
Silent AWP, bo wszyscy się
Gdzie jest Mandzio?
Właśnie, trzeba Mandzia
dowiedzą, kim jesteś.
Gdzie on się ukrył?
zgładzić.
Powiedzcie mi.
Słucham?
Powiedzcie mi, Mandziu, dawaj stand-off na AWP. Ty silence, ja nie silence. Dawaj.
Ale nie mam silence AWP.
No nie masz, no.
Dawajcie, jeden na
Ma silence AWP.
Kliknij C i będziesz
jednego.
Wszyscy wiedzą.
miał, Mandziu, no.
Chodź.
Co się tam sobie
<laughs> Naprawdę
Chodź, no, no
żartujesz?
nie ma.
chodź.
Ej, Admiros, chodź tutaj.
No chodź.
No.
Co jest?
Ktoś wybuchł.
Co tam tak pizganka jest jakaś?
Coś.
Poczekaj.
To pewnie podłożona bomba.
O!
No
O, nieźle.
Idź pierwszy, idź pierwszy.
dobrze, Mandziu, jakby idziesz na standoff czy nie?
Dobra.
Bo jakby...
No właśnie.
No nie mam silence AWP.
Dobra.
A, czyli jesteś tchórzem, no dobra, niech będzie.
Au.
Ignacy, dlaczego masz połowę HP?
Ciekawe miejsce.
Bo właśnie spadłem na głupi ryj.
A, okej, dobrze.
Wygląda interesująco.
To moje sekretne laboratorium.
Wow.
No okej, jakby ja stoję w miejscu w
Wow.
Alo, kto do mnie?
oczekiwaniu na Mandzia.
Mandziu, ty śmieciu! Mandziu, jesteś największym śmieciem w galaktyce.
Co?
<laughs>
<laughs>
Co to?
Aha!
Dojedźcie go, jest w
No
Widzę latające
kącie.
nie!
Jest w kącie, Mandziu, dojedź go, Kupson.
pociski, no ładnie. W którym miejscu?
To.
Mandziu mnie zajebał, o właśnie, bardzo dobrze.
Jak to cię za... Nie.
<laughs> No i co tam, Mandziuniu?
Ej.
Czyżbyś nie miał jednak AWP? A prosiłem cię grzecznie na standoff. Jakby, może byś wygrał wtedy, a tak to co?
Ja nie miałem AWP.
Dobra, momencik. Panowie, oho, oho, coś tutaj się działo.
To. Tutaj jest, chodź, tutaj jest stary, zobacz, bo tutaj się akcja dzieje.
Nie, <laughs> dzięki, jakby wiesz co, nie za bardzo chcę tam iść.
No, stary,
Co tam masz, powiedz mi najpierw.
mam tutaj podejrzaną sprawę.
Tak?
Jest tutaj Bloody Admiros.
Aha. Mandziu, jaki ty jesteś głupi. Czekaj, nie, wow, moment.
Największym gałganem świata.
Moment.
Był innocentem, który był najbardziej traitorem na świecie.
A skąd miał...
I zajebał mnie, jak akurat nie miałem żadnych wskazań, żeby być traitorem.
Aha. No tak. <laughs> No tak, dobra, okej. I teraz... Czyli jeszcze jest jeden traitor.
Wiesz co, nie chciałeś mnie zabić.
A Bloody Admiros? Aha.
No chodź, bo oni tutaj knują.
Ty, no, dobra, ja już wiem, jaki ty masz tam problem. Bardzo dobrze, jakby zdaję sobie sprawę, co tam się dzieje. No właśnie.
Chwila konsternacji.
Tum, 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 tum.
To by teraz...
Kuba, wyrzuć się!
Co mam zrobić?
Wyrzuć się! Odwróć się, odwróć się, cofnij się. Cofnij się tam, gdzie byłeś i się wyrzuć się.
<laughs>
Możesz się wyrzucić, tak.
<laughs>
Kupson jest takim kanalizacyjnym stworem.
Jest norkiem, no, jest norkiem.
Kurde.
Dokładnie, on
Tak?
Norkiem.
No dobra, ale jakby to mi...
żyje po prostu w swoim naturalnym środowisku.
Dajesz, Krawczyk, idź walczyć.
Idź walczyć, Krawczyk.
O,
Ale...
Ale nie fart!
ej, stary!
I co teraz?
Czekaj, jak działa to, że się podszywasz? Ten disguise.
Że się przebierasz, że się przebierasz.
Musisz podejść do ciała i się przebierasz.
No.
Tak.
Jesteś wtedy...
Ale to trzeba kupić, nie? Pierw.
No, trzeba kupić.
No tak.
Tak.
Ale jest to w ekwipunku, bo ja w tej
Tak,
Jest, pod
chwili...
tak.
C, pod traitorem to było.
No wiem, no jest, ale w tym...
I później masz to jako broń. Jako broń.
No to
To jest taki
Nie wiem, u mnie
powiem wam,
nóż chyba.
tego nie było.
panowie, że jako detektyw pierwszy raz grało mi się nim dobrze.
Ej, ale wiecie, co jest nie tak, co było dziwne?
U mnie nie było.
Chodź, podejdźcie tu na chwilę.
No.
Czy tutaj przypadkiem nie powinny być drzwi?
Gdzie?
Gdzie?
Tu.
To można rozwalić. Łomem.
Wow!
To!
O, chodźcie, zbadamy to miejsce.
A
Badajmy to miejsce.
Podobało mi się to.
dobra.
Czyżbyśmy mieli zagadkę?
O, to
Wydaje mi się, że takie
Trzeba rozwikłać tę
zagadka była naprawdę.
rzeczy może wiedzieć
zagadkę.
<laughs>
tylko traitor.
Dobra, czas najwyższy to zbadać, na co wszyscy czekali.
Właśnie, halo, halo, halo.
Do komory badawczej!
Panie Bladeuszu, skąd ty wiedziałeś o tym?
Do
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 komory!
komory gazowej!
komory badawczej!
Badawczej!
No, proszę mnie
<laughs>
Dobra,
zbadać.
Czekaj, poczekaj, nie, nie.
tu, żegnaj,
Wow!
O!
Kupson!
Wow!
Ej, on uciekł!
Ty!
Kto tam sobie
Uciekł!
Co jest?
Co się stało?
poszedł?
O nie, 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 nie.
Co to się wydarzyło?
Ej, Kupson, widzieliście, co Kupson zrobił?
Panowie, ja wiem, co tu się stało.
Ignacy, właśnie teraz ty, zbadamy ciebie jeszcze.
Czekaj, a dlaczego drzwi są
Bladeuszu, nie właśnie Ignacy.
O kurde.
zamknięte za nami?
Ignacy.
Bo Mandzio podstawia bombę, dlatego.
A.
Admiros,
A, okej, dobra.
Aha.
Admiros, Admiros, słuchaj.
To nie przejmuj się
Co?
Chodź do mnie.
z tym.
No.
Wiem, kto tu jest zdrajcą.
Ej, Ignacy.
Dobra, to mów.
Jest to Bloody.
Nie, nie jestem. Możecie mnie zbadać.
A czemu?
Naprawdę.
Czekajcie, chłopaki, wyjaśniło się nam
Totalnie.
Zbadajmy go.
całkiem, że Kupsonik tam dziarsko nam poleciał.
Ej. Ale zobaczcie, Kupson uciekł.
No tak, no a myślisz, że kto go tam spuścił?
Ale on uciekł, po prostu Kupson żyje. Jest za wami, mówiłem!
Wow, ale flash, nic nie widzę.
Kupson!
Ale to Mandzio, nie!
A, ja też nic nie widzę.
Ignacy, tak jest!
Co?
Kurwa, Mandziu, jak zginął!
<laughs> Ja miałem
Nie wiem, od razu
Nie ma
mleko na
powrócę.
gadania.
oczach, mleko na oczach.
Mówiłem, że Kupson żyje!
<laughs> Ja cię zabiłem od tyłu,
Mówiłem, że Kupson
Czemu mnie zabiłeś za
Mandziu.
żyje.
otworzenie drzwi? Ja wrzuciłem tylko flesza.
<laughs> Wiedziałem, że jesteś zdrajcą.
To był powrót Kupsona.
Czyli Ignacy i Mandzio. No nieźle.
<laughs>
No, nie wiesz co, powiem ci, że Flash nawet tak odwróciłem wzrok, wiesz, to i jeżeli wybucha obok mnie, to i tak dostaję po ryju.
<laughs> Ale flash.
Ale powiem wam, że ja tak dostałem tego flasha, że zacząłem na ślepo strzelać na przykład.
Dobrze, że nie flash.
Nie, ja wybiegłem w kąt, ale i tak nic nie widziałem.
Ja zacząłem walić na ślepo. A widziałem, Ignacy, że jesteś traitorem, bo gadałeś do Mandzia.
<laughs> Ja też na ślepo.
A, bo odpisałem mu, no faktycznie na U. Faktycznie, odpisałem.
A to nie, odpisałeś?
O.
Ale na szczęście ten, jak to się mówi,
Tak, na U, no.
A.
wyczaił was Kupson, detektyw, Kupson.
Ale nie przejmujcie się.
Tak jest.
Kupson nie był detektywem.
Chłopcy. Chłopcy i dziewczęta.
Kupson, który nie zginął! Kupsona, ja niby go zabiłem, wydawało wam się, ale tak naprawdę nie, to była mistyfikacja.
Chłopiec, który nie zginął, tylko chłopiec, który przeżył.
Chłopcy i dziewczęta.
Chłopiec, który...
Przybrałem właśnie niebieskie barwy.
Wow, co to było?
Przybrałem niebieskie barwy. A czy wiecie, co to oznacza?
Gdzie jesteś, panie
Zapanował porządek.
Że masz niebieskie barwy pewnie.
Ignacy?
Że zapanował porządek w mieście. Po raz kolejny.
A, Jezu, ja tak...
To
O.
Ignacy!
dostanę nagrodę za zgadnięcie, co zapanowało.
Ignacy, błagam cię, przebadaj mnie!
To brzmi, jakbyś był
To brzmi jak
Przebadaj mnie.
chory na HIV-a.
policja.
To bardzo źle brzmi.
<laughs> Przebadaj.
<laughs> Jestem tutaj w pokoju sprawdzającym.
Ignacy, proszę cię, wsadź paluszka.
Zbadaj mnie.
Wsadź paluszka, nie.
Nie, nie, nie. To już nie chcę iść tym ciągiem wyobraźni.
Kupson!
<laughs> Dobrze.
Dobra, naciśnij ten przycisk.
Okej.
Idę cię zbadać.
Akrakadabra! Co się stało?
A krakadabra?
Akrakadabra.
Akra.
Ej, weź to otwórz, Kupson.
Szary mary.
No <laughs> i co?
Ej, traitor.
No i co?
Mandziu!
Ty, no.
Mandziu!
Co?
Nie, ty nie, tam strzelał.
Ej, czemu tego nie otworzyłeś, Kupson?
Kto tam był? Spojrzyj tam. Tam gdzie strzeliłem.
No to weź
To pewnie, ej,
Pizgnął we mnie ktoś.
wejdź, jak to
być może...
To pewnie jakiś
się otwiera?
Nie
traitor.
Czekajcie, bo ja się trochę zgubiłem.
wiem, być może to traitor otwiera się okazuje.
Tam był traitor.
No może.
Masz tam na górze, Mandziu, traitora jakiegoś.
I wtedy po prostu traitor cię załatwił.
Tam.
Nie.
Tak.
Tak, wiem, że tam, bo widziałem smugę strzału, jak poleciała we mnie.
Para, pa, pa.
Odsuń się, Blady.
Witaj, panie Ignacy. Powiedz mi, panie Ignacy, czy te przejście otwiera traitor tutaj na dole?
Ała.
Tak, to traitor otwiera.
A, dlatego.
A, dlatego.
Ja się zastanawiałem, ja chciałem tam pójść, co nie, a Kupson nie chciał mnie tam wysłać i się zastanawiałem.
Tam, Mandziu?
Wiecie co, strzelał do mnie ktoś, ale nie pomyślał o tym, że
Witam.
Ojej!
jestem detektywem, więc mogę sobie dać orgazmy.
To, ja się tak zastanawiam, co to jest.
I już.
Jesus.
Ej, zauważcie, że nie ma z nami kogo?
Orgazm.
Admiroska i Mandzia.
Admiros był na górze i do mnie strzelał. Akurat
O nie,
Nie byłem
wiem, gdzie on jest.
Mandzio
Admiros
na górze.
przyszedł.
jest zdrajcą.
Gdzie jest Admiros?
On był tam.
Ej,
O, dawajcie do niego,
Aha.
a zobaczcie, że Mandzio jest troszkę
walcie do niego. Walcie do niego.
Nieprawda!
ranny.
Ej.
Jest ranny, był zdrajcą pieprzonym. Strzelajcie
O, ty dziadu.
Ej, zobaczcie, Mandzio jest za tobą.
No nie wal we mnie, ej, ej, ej!
Ale nie jestem zdrajcą, no jakie macie na to dowody?
Ale Mandzio też jest trochę ranny.
Strzelałeś do mnie, widziałem to, jestem detektywem.
A zgiń, dziadu!
Dzięki za strzała.
<laughs>
A tam z wami. <laughs>
Dawajcie go.
Dobra, zabiliśmy Admiroska?
Tak.
Jezu,
Nie, jeszcze
Tak.
przestań z tymi orgazmami.
żyje.
Jak tu się wchodzi na górę do niego?
No świetnie.
Dawajcie go. Zjedziemy.
Tutaj się wchodzi przez kanał wentylacyjny.
Nie, to na dół.
Na dół jest.
Tak? I tym, o tutaj tędy? To co wy robicie?
Kurwa, nie zamykaj mi tego.
Co?
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, zaraz was zajebię wszystkich.
Ignacy.
Bo mi zamykaliście drzwi przed nosem, pajace.
Alien, co ty robisz?
Chodź, bo chcemy się tam dostać na górę.
Uuu!
Jak się dostać na górę?
Nie wiem właśnie.
Tam naokoło trzeba było iść, jelenie.
<laughs>
Naokoło?
Jesteście gałgany, no możesz ty.
Która też idzie na górę?
Którędy?
Przez budynek, ćwoki, kurde, no.
No nie wiem, no.
Ja pierdzielę, królowie po prostu Garry's Moda. Ile, Blady, masz odcinków? 485 z tej gry?
Ło, dlaczego my chodzimy w kółko?
Halo?
Halo?
O.
Ej, Alien, mi się wydaje, że się zgubiliśmy.
No.
Musimy się poddać.
No trochę tak.
Ja pierdzielę. Co za parówy dwie.
<laughs> Alien, proponuję się poddać.
O, no.
Sytuacja jest gorsza niż przejebane.
Widzę cię, Alien, chodźcie, debile.
<laughs>
No idziemy.
Za mną. Tutaj, Bloody, obróć się.
Ej, a poczekaj, patrz co znalazłem.
Bloody, obróć się. Nic nie znalazłeś, idziemy po traitora.
Jakąś... Popatrzcie, jakiś ten. Jakiś sektor zakazany tu znalazłem.
Ja pierdzielę. A ty, ej, halo Kuba, co ty z ciałem biegasz?
Kto jeszcze żyje? Mandzio jest potwierdzony.
Bo Admiros je zabił.
Kto potwierdził Mandzia? Kto potwierdził Mandzia śmierć?
Ja potwierdziłem.
I był niewinny.
Kim on był?
Tak.
Aha, i zajebał go? Z czego był zabity?
Pewnie Admiros.
Ej, uwaga, uwaga! Admiros rzuca granat!
Ej, Admiros się czai! W imieniu prawa Admiros!
<laughs> Nie.
Mam cię, chłopcze, któryś przeżył. Miałeś bombę?
O nie. Ja tam Mandzia wybiłem, kurde.
Chłopiec, który przeżył!
What the fuck?
<laughs> Nie.
Admiros...
Dawaj mi twoją broń.
Czekaj, halo.
Ja już nie żyję.
Czemu nie mogę podnieść twojej snajperki? Bardzo mi się to nie podoba.
Bo już ona nie ma amunicji.
A, to dlatego. Dobra, musimy znaleźć jeszcze jednego. Leży tutaj Mandziu.
Dorwała mnie polska policja, o nie.
Ej, mam pomysł, Mandzioka! Spodoba ci się to, byłeś niewinny, tak?
Tak.
A ja zebrałem defibrylator.
<laughs>
Co? <laughs> Oddawaj mój defibrylator, to było dla Aliena.
Co za podstępne.
<laughs> Idziemy go po tego. A czekaj, a co się stało z Alienem i z Bladim i z Kubą?
Nikt tego nie wie, co się stało z tymi bezbronnymi duszyczkami.
Czemu do mnie strzelasz?
Nie!
<laughs>
Pajacu! Czemu mi to zrobiłeś?
Nie, amunicja mi się skończyła!
No.
<laughs>
On nawet nie wiedział, że jesteś zdrajcą.
A, czekaj, idę wskrzesić Mandzia.
Nie.
Wskrzeszam cię! Nie zdążę, ale próbuję, Mandziu! Mandziu, żyj!
Mandzio, wstawaj,
O,
O,
żyj!
witam.
wstał!
Ale to...
Mandzio żyje!
Myślę, że w tym momencie to już nawet nie miało sensu udawać dalej, bo no, sam byłem.
Mandzio powinieneś zostać mianowany na detektywa automatycznie, kiedy cię detektyw wskrzesza.
Tak.
Detektyw roku.
Wypromowany zostałeś właśnie na detektywa, wiesz, o co chodzi.
No. Ale to był piękny dzisiejszy poranek, ja cię kręcę.
Piękny, to poranek był naprawdę piękny i polska policja i w ogóle.
No.
O!
A, teraz Bloody Innocent już teraz został tylko.
No, było naprawdę pięknie. Dobra, trzeba się szybko przebadać. Do komory badawczej.
Idziemy się przebadać.
Nie martwcie się. Zapanował w mieście pokój.
Dobra, lecimy.
O, Mandziu już teraz przejął.
To którędy się tam szło?
Komora badawcza.
O nie, źle poszedłem do komory.
Komora badawcza.
Źle poszedłem do komory.
<laughs>
Do hasz
O nie,
A ja poszedłem
komory.
Admiro znowu poszedł do złej komory.
do kanału. Nie!
Maria. Że kurwa, po prostu never gets old, <laughs> naprawdę.
Ojej! No dobrze.
Dobra, ja wejdę tutaj. Tu, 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 tu.
Komora badawcza. Przebadajmy się.
Pamiętajcie, jeśli ktoś mnie zrzuci, to wiecie, że tu jest traitor.
<laughs> O!
Dobra. <laughs> Czekaj, zrobimy tak.
Coś ty robisz, Alien? Chcesz drzwi nam zamknąć?
A podstawia bombę.
Nie, o tak o. Nie, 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 nie bombę.
Dlatego. Chciał
Byłem
Cześć Kuba, co tutaj
podstawić bombę.
zielony, tak?
robisz?
Ja byłem zielony.
Śledzę cię.
Idź do testera.
O,
Idź do
2 minuty
i niech się tam
testera.
O!
pali, nikt nie wejdzie. Nikt nie będzie nam
2 minuty musisz
Należy czekać na normalną
przeszkadzał.
No, to teraz
czekać.
broń.
mamy spokój.
Testuj go, testuj go.
Nie, trzeba czekać 2 minuty, było napisane.
Trzeba dwie test poczekać.
A. Trochę mi się nie podoba, że masz Ignacy
No.
Shotguna?
ten shotguna, no ale...
Co ty? Ale właśnie jestem sprawdzony na zielono.
To jest najbezpieczniejsza broń ever.
Co ty? No.
Nic się na pewno nie stanie.
No to jeżeli jestem
Naprawdę 2 minuty trzeba
To
sprawdzony na zielono, no to
czekać?
jest bardzo bezpieczne.
znaczy, że chyba dobrze mam shotguna.
O nie! Aha.
Gdybyś tak nad tym zastanowić, nie?
Czy jest jakiś detektyw, który mógłby mnie uleczyć trochę?
Hello, Kups.
Nie.
Panie
Bo wydałem wszystko na
Co tam?
detektywie!
Proszę, bo
WP.
Tu nie ma detektywa, wiesz, że tu sprawdź.
wpadłem do komory i...
Admirosie, idź do testera.
Fajny granat?
Tak.
A gdzie jest tester?
Do testera, Admiros.
O, tu jesteś, dobra.
O, tam jest tester, w Petrolu.
O, pięknie. I tak powinno się jarać cały czas.
Petrolu, okej.
Tak?
Dobra.
Czekaj, a jaką mam bombę? To sprawdzę.
Można już cię przetestować?
A, muszę przejść tędy.
No idź do testera,
Tup, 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 tup,
No spróbuj mnie
Admiros.
Nie.
Mogę zrobić
przetestować.
tup.
tak, patrzcie. To jest też dosyć zabawne.
Admiros, którędy ty idziesz?
Gdzie w petrolu? Tu, w środku?
O tam! Nie, o tam!
Można zrobić tutaj...
Wysiedziałem
Ej!
Dobra.
granat!
Można zrobić tutaj haszkomorę!
Proszę mnie przetestować.
Czy ty do mnie mierzysz?
Tak.
Co tu się stało? Au!
Au!
Co się tam dzieje?
O nie!
O, widziałem chłopca, który nie przeżył.
Dzień dobry.
Czemu jesteś ranny?
A!
O nie!
Chciałbym się przetestować.
A! Nie! Nie zabijaj mnie!
Ignacy, tu się stała zła rzecz.
To? Co się stało?
Mianowicie
Ktoś nas otworzył, bo ja tam wlazłem z Bladim, żeby się schować.
ktoś
Hops.
Ja pierdolę.
Admiros tu szedł.
zrobił haszkomorę.
No ja wszedłem tutaj, żeby się przetestować.
Admiros tu szedł, albo Alien to zrobił.
Bo złamałem sobie nogę i chciałbym się najpierw
Nie, nie, nie. Ja ci powiem, kto to zrobił.
No.
Tylko naprawdę chciałbym, żebyś mi zaufał.
przetestować, a...
Był to Kupson, który postawił haszkomorę i wykorzystał sytuację.
Bloody, zabij go na dole.
Znaczy, możesz trzymać mnie na muszce, ja nawet nie...
O nie! Bloody już się... A gdzie jest Mandziu?
Mandziu do mnie mierzył.
Nie wiem.
Dobra, przebadajcie mnie.
Ja tutaj bronię prawa.
Aha, czyli wiemy, kto jest traitorem. Mandzio i Kupson.
Dokładnie tak, Alien.
Jeszcze komora nie działa.
Zabicie Aliena, proszę, i Kupsona.
Okej.
Nie działa?
Jest, możesz użyć testera, czekaj.
No to możesz mnie przetestować, jak chcesz.
O!
Czekaj, Admiros idzie.
Dobra.
Chociaż wolałbym ciebie, szczerze mówiąc, bo już tu stoisz.
No dobrze, dobrze. Znaczy to wiesz co, może zróbmy tak, patrz.
I zaraz ktoś z was zginie. <laughs>
Zróbmy tak, w ten sposób.
Nie, no patrz, Admiros jest chyba zielony też.
No i co? No zielony chyba, no.
Dobra, mamy tak, masz bezpieczeństwo, że nic nie mam?
No jestem niewinny, no to jest oczywiste.
No nie, spoko, Alien, no nie musisz mi wyrzucać broni.
Dobra.
W sensie i tak pewnie jesteś, ale trudno. W sensie nie zbadam już tego.
No nie, no. Właśnie w tym rzecz, że nie.
No nie działa na razie.
Uwierz mi.
Wiesz co?
Naprawdę mamy tutaj dwóch traitorów.
Ja przebadam... O Jezu, przepraszam, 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 przepraszam.
No!
<laughs> Co?
Kogo ty przepraszasz?
Dobrze, że mam armora.
Jezus Maria, Mandziu, dlaczego nic nie mówiłeś? Ja idę z
No bo parkurowca
A ty jesteś detektywem.
shotgunem.
zrobiłem.
Ej, stop!
No. On był czysty!
No jakim
Był
<laughs>
cudem?
sprawdzony, kurde,
No to ty jesteś
Ale
ciapaty.
zdrajcą!
alien!
Mandzio, nie ufaj, dlaczego?
No właśnie, ja nie żyję już. Nie żyję. Alien byłeś, kłamczuchu.
No nie, no nie byłem, sprawdź moje ciało.
Uuu, Mandzio Savage. Sprawdzaj ciała.
Aha.
Serio, Alien też byłeś
Aha.
Wszyscy byliśmy innocentami trzema, brawo!
to Bloody i Kupson byli. My się wszyscy trzej wyrżeliśmy i zraniliśmy Mandzia. Świetny ruch.
<laughs> Bardzo mądrze.
Dobra, no to musi zdrajca do mnie przyjść.
Tak, musi przyjść.
Chyba że już u mnie gdzieś jest.
Kup radar.
Bladeuszu! Bladeuszu!
Tak? Co? Jakieś spotkanie? No dobrze, Mandzio.
Gdzie się ukrywa?
Gdzie mogę cię znaleźć? W komorze sprawdzającej?
Nie wiem, piesele.
To jest tajemnica. O, fuck!
<laughs> To jest
O! O!
Nie.
tajemnica.
No wiesz co, Mandzio?
<laughs>
Oj.
W życiu bym cię nie złapał.
Gdzie to jest kill CS-a?
<laughs> Hej, co tu się stało?
Albo ja... Mi radar
Zabiliśmy się
Wojna innocentów. Trzecia wielka wojna innocentów powstała.
Bo mi radar pokazał, że tam jest. Przynajmniej... Ej, przynajmniej Kubę
Rozumiem.
To
ładnie.
Bo tam wcześniej podłożył ci bombę
było proste.
Ej,
tam. Podłożył tam bombę.
Wystarczyło
przynajmniej Kubę ładnie ściągnął.
Nie, no dobrze, dobrze.
zmistyfikować siebie, uciec i wszyscy się sami pozabijali.
Ale jak zagrałeś najbardziej zdradziecką osobę świata.
<laughs>
Absolutnie nie mogłem ci ufać, a zwłaszcza po tym, jak już rzuciłeś broń na ziemię. To po prostu od razu...
Dlaczego? No kurde, Ignacy, byłem najniewinniejszą osobą na świecie.
A ja się nie zgadzam. Ignacy, ja się nie zgadzam.
No.
W chwili, kiedy zabił Admirosa i zaczął przepraszać zamiast od razu zacząć strzelać w ciebie, to już się potwierdził, że był niewinny.
Nie. Nie wiem, ja wtedy w ciebie strzeliłem już i Mandzio chyba mnie zabiłeś wtedy. Albo Kupson mnie zabił, nie wiem kto mnie
To
Nie, Kupson.
zabił.
ja cię
Kupson.
Ej, Ignacy,
Nie, nie wiem już co.
Ja cię zabiłem.
Okej.
zobacz, Admiros zachowuje się podejrzanie.
Dlaczego?
Może
Jest
No zobacz, jak chodzi.
dlatego, że jestem traitorem.
chłopcem, który przeżył?
Dobrze, panowie, wiecie, gdzie mnie znaleźć.
No właśnie, to jest bardzo podejrzane.
Ja poczekam.
Nie wiem, ja idę po shotguny tym razem, już stwierdziłem, że
Dobra, macie tutaj
A
się nie będę
Roka.
proszę bardzo. Wiecie, gdzie mnie znaleźć, ja czekam.
Jest Rocky, jest Admirosek, dobrze, lecimy. Ej, no idźcie stąd, już, już.
No właśnie, Admiros, nie blokuj nas tutaj,
Nie blokuję.
A co tu za przejście jest?
Dlaczego was?
obywateli dzielnych.
Dokąd się tu można przejść?
Wow, co to było? A, Ignac coś powiedział.
Proszę bardzo.
O, przecież tutaj jakie eleganckie miejsce
Jak się tego używa?
Tak jak mówię.
tu są.
Wow, przecież ja tu jestem. Jakieś
Wiecie,
Tu też
kibelki?
gdzie mnie znaleźć.
kibelki, coś tu jest jeszcze?
Czekaj.
A tu się da przejść?
Nie, to chyba tylko kibelki są po prostu takie.
Nie, tylko tyle, co nie?
A.
Takie secret przejście.
Admiros, nie zabijaj nas tutaj, no.
Admiros, nie zabijaj nas tu.
No nie zabijam nas tutaj przecież.
Może powariowałeś?
No, Admiros, spokojnie.
Dzień dobry. Jestem Innocent.
Elo?
Witam.
Mandzio, weź się sprawdź.
Ej, Ignacy i Admiros!
2 minuty.
Ignacy i Admiros! Potwierdzone info 100%.
Aha. 2 minuty.
Jak Ignacy i Admiros potwierdzeni?
Coś... A.
Tak, Ignacy Admiros potwierdzeni przez nas.
No to Mandzio i Bloody, no.
No tak, tak.
Ale jaką masz pewność, że potwierdzeni?
Nie no, teraz nic nie będzie mówił, przecież nie żyje od nas.
Czyżby to kolejna mistyfikacja?
Kurde, no i mam teraz Mandzia na muszce, który zachowuje się oczywiście jak typowy podejrzany.
Jak chodzi bez broni, to znaczy, że jest zdrajcą.
No, chodzi bez broni i rzuca granatami śmiesznymi.
Alien, nie popełniaj tego błędu!
Panie detektywie, czy mogę otrzymać pozwolenie na pozbycie się...
Alien, nie popełniaj tego błędu!
Szkodnika.
<clears throat> Ale wiesz,
No nie mogę się
Pozbądź się
pan,
sprawdzić.
szkodnika, Alien.
że moja funkcja to raczej nie jest, żeby ci dać zezwolenie na to, czego zabijesz, tylko raczej na dochodzenie tego wszystkiego.
No ale jakby Admiros powiedział, że oni są potwierdzeni na dochodzenie, no
Tak, Admiros powiedział,
A
to mogę
że są
rób co
spróbować.
potwierdzeni.
chcesz, facet, no.
Ja bym poczekał. Zaraz będzie tester.
Dobrze. Poczekamy na testy.
O nie, czekaj, rzuciłeś mi ogień.
<laughs>
Nie chcę nawet wiedzieć, co się tam dzieje.
Au.
Ała! To by bolało.
No jakby na razie jestem z Mandziem sam na sam i to jest bardzo, bardzo, bardzo podejrzane.
Ja wiem.
Bardzo.
Bardzo.
Nie ma już śmiesznych granatów?
Proszę nie opuszczać tego pomieszczenia.
Au. Au.
No musisz uważać. Bo jakby... Oho.
Proszę nie opuszczać pomieszczenia, tak jest. Zapraszam do testera. <laughs> Jesteś zdrajcą, jak się masz.
To już testujecie się?
No właśnie chcemy, ale coś musimy czekać na ten tester.
A, bo 2 minuty czekania.
Tak. No dobrze. Okej, Mandziu, o, zostajesz, znaczy tak, tutaj fit.
Elo, elo. Hejo. Siemka.
No nie wiem.
A, dobra, to mam iść stąd od was?
Nie, tak,
Tak.
A, dobra.
papa.
No dobra, to elo.
Dobra, okej, zaraz się, patrz jaki cwaniak, jeszcze pyrgnął coś na zewnątrz.
Fuck, nie zdążyłem mu granata wrzucić.
No nie wiem, no wydaje się innocent.
Mandziu?
No.
A gdzie jest detektyw?
Detektyw jest w tym samym pokoju.
No, w tym samym pokoju.
A Admiros Bloody, halo?
A, okej.
Słuchajcie, chłopaki. No właśnie.
They fucking what?
Chciałem się zapytać, czy można otworzyć drzwi.
To?
Najlepsi po prostu.
Aha. Aha.
Nie wiem, czy ktoś usłyszał moje krzyki
Ja
Aha!
rozpaczy.
usłyszałem.
<laughs>
Ja usłyszałem, ale to nie była moja rola dzisiaj.
<laughs> Super, dzięki. <laughs> Nie wiem, jak detektyw przeżył,
Ja też nie wiem.
ale okej.
Detektyw, zwijaj się tajnym przejściem, szybko! Manewr ewakuacyjny!
Tak, no.
Rób dziurę w ścianie, zanim jeszcze możesz.
What?
O!
Jak ty żeś mnie tutaj?
Outplayed! Outplayed!
Ale zaodplejowany zostałem.
No ładnie, porobiony zostałem.
Ja nawet nie chciałem tam wchodzić, mówię, sam detektyw jest, może go oszczędzimy.
Nie, ja patrzyłem różne bronie, jakie mogę przetestować i stestowałem frag grenade i jest chujowy.
A, bo jeszcze Admiros.
To mogę wam powiedzieć akurat. A bomba przez ścianę, to manewr Bladeusza zastosowałem.
No, manewr Bladeusza został zastosowany.
I 45 sekund życia.
Ej, a miałeś szczęście, Blady, bo ja myślałem, że ci jednym strzałem utnę z tego shotguna, a po prostu przeżyłeś i że nikt ci nie uwierzył, to mi się tylko spodobało.
No, jakoś dziwnie mnie...
<laughs>
No, nikt mi nie uwierzył ogólnie, moje krzyki rozpaczy nie zrobiły na nikim żadnego wrażenia ogólnie rzecz biorąc, nie?
<laughs>
Takie luz.
Taki zwykły ludzki, zwykły dzień.
Taki luz, luz, luz.
Zwykły dzień w nowej
No.
Bladeuszu,
pracy.
Co chcecie się To?
odwróć się i chodź.
Chcesz nas wszystkich zgromadzić w jednym pomieszczeniu i potem zamknąć nas i podsadzić bombę?
Chodź, Bladeuszu.
Dobry pomysł.
Chodź, Bladeuszu.
Dobry pomysł.
Podoba mi się. <laughs>
Idź się przetestować.
Dobra, idę.
Proszę.
Ale zaraz kogoś zdzielę w łeb.
Hihihihihi.
No nie, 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 nie.
Co? Czyżby Alien już nie żył?
Aha, no to fajnie.
Admiros, proszę tutaj nie iść.
Nie, nie, nie.
Cześć.
Alien, przyznaj, że żart był śmieszny.
Dlaczego nie iść?
Nie widziałeś mnie,
Ups.
O, o!
strzeliłem się tak dziarsko w pupkę, żebyś mnie nie widział akurat.
No dobra, był śmieszny, no.
Nie chcę nic mówić, ale...
No był, musisz przyznać.
Ale ja nie chcę nic mówić, ale ktoś zabił właśnie Bladeusza, zrzucając go na dół. Czy to tylko zdrajca może?
Ignacy, uważaj, tam Kupson zabił ochroniarza.
Jak to jest? Nie
Nie, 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 nie,
W
no, to
nie.
security roomie.
tutaj przejście w dół to tylko zdrajca może zrobić, tak?
No tak.
No to Bladeusz jest zdrajcą.
Ale może też z odległości to zrobić. Ej, może też z odległości też coś zrobić.
Nie, to akurat było takie...
Nie, ja byłem za daleko.
To był Bladeusz.
Jeśli chodzi o mnie, a nikogo w
Czemu za mną chodzisz,
Bladeusz jest zdrajcą.
pobliżu nie ma.
Admiros? Nie chcę, żebyś za mną chodził.
<laughs> Nie, tak po prostu. Dlaczego nie chcesz?
Ty jesteś dosyć zdradziecki dzisiaj. Idź sobie stąd.
A.
<laughs> Zdradziecki.
Idź sobie stąd.
<laughs> Nie jestem zdradziecki, ja chcę po prostu tam chodzić.
Idź sobie stąd. Ja nie chcę mieć z ciebie kumpla, proszę.
<laughs> Dobra, nie chcesz mieć mnie na sumieniu, okej, dobra.
Ja mam za dużo już kolegów. Nie chcę mieć już kolegów w tylu.
No dobrze, to Admirosa już mamy z głowy, tak?
Tu jest Admiros, Alien, obróć się, jest tu Admiros, weź sobie go stąd, ja go nie chcę.
Gdzie?
Obróć się, idź sobie go weź.
A!
Weź sobie tego kolega.
A to kto to użył tego?
Czego?
Czego?
No tego badziewia.
A to będziemy możesz z daleka nawet używać. O, jest Bloody tam daleko?
No ale z jakiego daleka?
Wow.
Co tu
Jak z daleka? Wiesz
Detektyw
się dzieje?
co, kawałek jest w stanie, na przykład jak się gdzieś stoi na tym placu,
T-Rex.
Detektyw T-Rex!
można użyć. Jest trochę opcji.
Okej, rozumiem.
Mam wrażenie, że stoję na zbyt dobrym miejscu do...
No dobrze. Moi
O!
Gdzie?
drodzy.
Ktoś zabił Kupsona ze Silent AWP.
O! Silent AWP poszło.
Moi drodzy. Witam w 77.
Alien found the body of Alien?
Igrzyskach Śmierci.
Co? Dlaczego Alien found body of Alien?
Dzisiejsze igrzyska można uznać za otwarte.
Alien from...
Wygrywa ten, który przeżyje. Wszystkie chwyty, nawet śmierć są, kurwa mać, dozwolone.
Okej.
Jak się to gówno otwiera?
Złoma.
Łoma?
Złoma.
O nie, spadłem na głupi ryj.
O!
O nie!
Słyszałem to!
Kurde.
Słyszałem ten eliksir nieśmiertelności.
Wow!
Ej, dlaczego tak olaliście moje ogłoszenie o Igrzyskach Śmierci tak totalnie?
Cześć, alien... O, ty alienie!
Smutno mi.
Twoje ogłoszenie... O, ale bo było zagrożenie życia,
No, załatwieni.
A, głupia,
wiesz?
Ja...
Bloody wypił eliksir przy mnie.
głupia broń, nie wiedziałem, jak tego używać.
Alien strzela do mnie z pistoleciku traitora. No 100% pewności, no kurde.
Ale to było śmieszne,
Proszę cię, Admiros.
<laughs>
bo Alien sobie zrobił fake
Bezpodstawne to było.
Fake
No to
body i później się
body sprawdził swoje
było bardzo podstawne.
sprawdził.
ciało fejkowe, nie wiem czemu.
<laughs>
Nie mówię, o co chodzi?
Ale bo nie miało skina, to głupota była.
Aha, no to tak, to
No i jakby...
Panowie, zróbmy Igrzyska
Przecież ty nie masz skina, to...
Na czym polegały Igrzyska Śmierci?
Śmierci. Na czym polegają Igrzyska Śmierci?
To może być ciekawe.
Że wygrywa ten, który przeżyje wszystkie chwyty do...
Dobra, to ja jestem szefem tych igrzysk, bo jestem detektywem. Elo, pizgajcie się.
No dobra, okej.
<laughs> Co? <laughs>
Tak.
Jak dla mnie spoko deal, no.
Ja w sumie wnoszę o pokój,
Kto
I need
ja
do mnie
some
zwyciężę.
strzela? Ale zaraz dojadę.
weapon.
Ale dojadę śmieciarza, którego zaraz.
Skończy się śmieszkowanie.
Zaraz którego śmieciarza znajdę. Tak się bawicie śmiesznie? Dobra, ja kupuję mój przenośny orgazmator zatem.
Ej! Ej! Kupson!
Co?
Patrz na to, znalazłem sekreta.
Znalazłeś, ty grałeś pewnie na tej mapie ze trzy...
No, to teraz jesteśmy ustawieni.
Wow.
Właź tam, to bijaj się tam.
Aha!
Czyli sojuszy na Igrzyskach Śmierci.
Czemu Ignacy tutaj...
Patrz jaki secret.
No ładnie, ładnie, halo.
O, legendarne
To niezłe igrzyska śmierci.
Gdzie tu zasady jakieś?
pomieszczenie. Ej,
Gdzie oni
Alien,
legendarne pomieszczenie.
poleźli?
Alien,
No.
Ale co to jest, kino?
Kupson. Nie wiem, co tu jest. Nie, to salon dentystyczny zamknięty przed
Alien, skoro oni
Tak?
laty.
zrobili Igrzyska Śmierci i zrobili sojusz,
Dawaj, to i my.
To jest salon
Tak jest.
to i my musimy.
dentystyczny.
O
Dobra.
To jest moja pierwsza ofiara.
kurwa mać, Mandziu! O kurwa Mandziu!
<laughs> Słucham.
Zucham.
Słucham.
Co jest nie tak?
Co tam się stało?
Czemu zawieźliłeś tu ciało
Co tu się dzieje?
Bo jest Igrzyska Śmierci są.
Admirosa?
A to są jego trofea.
Popierdoliło się?
No Igrzyska Śmierci.
A dlaczego go zabiłeś?
No bo są Igrzyska Śmierci, to trzeba zabijać. Tylko jeden może być zwycięzca, tak?
No na to wychodzi.
Dobra, to idź zabijaj dalej, ja idę za tobą. No ja cię i tak nie zabiję, bo dzisiaj jestem szefem igrzysk, więc spoko. Walczę z ostatnim, jestem final bossem dzisiaj.
Ej, alien we mnie strzelił, to strasznie mnie bolało.
Jak ci będzie dobrze szło, to ci mogę uleczyć.
Aha.
No Igrzyska Śmierci!
<laughs> No niewiarygodne, nie podoba mi się to.
Lamusie!
Chodź do niego postrzelajmy, będzie śmiesznie.
No jeszcze strzela do mnie daleko. Nie, to ja i stąd idę. Do widzenia.
<laughs>
Aha, Kupson był, to Alien chyba jest też. Mandzio, skąd masz AWP?
No nie!
Ode mnie.
Taki z ciebie... O, takie sojusze!
<laughs>
Okej, okej.
To było oczywiste, że Mandzio
No tak patrzę,
A
przywiesił moje
Mandzio kurde
to kto był traitorem?
ciało.
Moment.
beztrosko sobie AWP wyjmuje.
Ja! Aha, no tak. Dlatego tak bardzo chciałeś Igrzyska Śmierci, cwaniaku.
Ale ja to ogłosiłem, zanim zostałem traitorem.
No tak.
To prawda, trzeba ci to przyznać.
Łap gołębia, łap gołębia, łap gołębia.
Byłeś przynajmniej tutaj fair.
Bloody error, bloody error, bloody error,
Jak mogę być errorem, jak się za nikogo nie
O, jest,
bloody error.
przebrałem?
faktycznie. Nawet ja go widzę.
No znowu traitor! To być innocentem.
Serio? Z rundę traitorem?
No.
Elo.
A tym razem jestem uczciwym detektywem. Nareszcie nastąpi pokój.
Możecie mnie sprawdzić.
O ty podstępny Ignacy.
Nie, mnie sprawdźcie! Dajcie mi sprawdzić.
Tak, zbierzmy się w tym ciasnym...
A, znowu <laughs>
<laughs>
Wow!
Dobra, to był Ignacy!
Wow!
Potwierdzone info.
Potwierdzone?
Wow!
Tak.
O nie.
No co, ogarnijcie dupkę z tymi.
Skazuję Ignacego na śmierć.
Wow!
O nie, zostałem skazany na śmierć.
Tak, skończyło się Ignacy
Jesus Christ, Prison Break.
Wow!
śmieszkowanie.
<laughs>
O nie.
Widzę czerwoną lampkę i tam jest alien.
Dlaczego tak zrobiłem, że wszedłem i sam się dałem sprawdzić?
Co?
No właśnie nie wiem.
Co to za głupota?
Co?
Ignacy, skazuję cię na
O nie.
Halo, ale ja tu dopiero
Alien.
śmierć.
przyszedłem.
Karolu, to oznacza, że zostałeś, że jesteś zdrajcą.
Ja tu dopiero przyszedłem.
Że jesteś zdrajcą.
Zamknij się, ja tu dopiero przyszedłem.
Co ty robisz? Nie wolno tak
Dobra.
No nie zabijaj mnie.
robić.
Stop, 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 uspokoić się.
Igrzyska śmierci. A, wait.
Nie ma żadnych igrzysk śmierci.
Tak.
Dobra, Admiros, jako że jesteś zdrajcą, zarzuć mi defibrylator, muszę go wskrzesić.
Niewinny. Niewinny. Jestem niewinny.
Szybko. Kurde, nie gadaj głupot!
No!
No.
<laughs>
Stop! Daj mi defibrylator, stop!
No to niezły nam się tutaj deathmatch zrobił.
Zaczekaj, Kupson. Defibrylator, szybko.
Co tu się dzieje? Co tu
Igrzyska śmierci, Kupson,
Szybko.
się dzieje?
nie ufaj mu.
Kupson, defibrylator,
Dobra, już.
Co wy tam robicie?
szybciutko. Cicho, Ignacy, nie wtrącaj się, jesteśmy zajęci.
Nie wiem. Trzy osoby są martwe.
Dobra, ja się nie wpierdalam, okej.
Trzy osoby są już martwe.
Kupson, szybko. Dobra, rzuć. Dobra, dzięki. Poczekaj, Mandzio, zaraz cię podniosę.
Dlaczego Mandzia?
<laughs>
O nie, to wygląda źle.
Moment.
No.
O, jest.
O, dziękuję, od razu się czuję lepiej.
Co nie od razu lepiej.
Jakbyśmy nie mogli załatwić sprawy tak od razu.
Ignacy, masz trzech zdrajców, tyle ci powiem.
Kuba, chciałem ci podziękować.
Co?
Dziękuję ci za to, że mnie ożywiłeś, Kuba.
Nie ma sprawy.
No. Dobra.
Wiedziałem, kurwa, ale nic nie mogłem zrobić, po prostu chciałem się
Co?
O, co tu się wyprawia?
troszkę zabawić.
To są igrzyska śmierci właśnie.
Ignacy, polecenie takie, znaczy polecenie, znaczy dobra rada, shoot on sight.
No co ty, kurwa, naprawdę?
Ignacy, jesteś otoczony przez dwóch zdrajców. Tego się nie spodziewałeś jako zdrajca.
Nigdy w życiu.
Z dwóch zdrajców, no nie.
Ej, tam jest ten cwaniaczek, brać go! Jesteś aresztowany, stop! Poczekaj, nie, oszczędzę cię, Ignacy, ale natychmiast trzymaj broń i wyrzuć ją.
Już?
Czekaj, to daj mi tylko jedną rzecz zrobić.
Wyrzuć broń, to cię oszczędzę. Co? No, no.
Daj mi jedną rzecz tylko zrobić.
Nie, nie trafi za
Zabić Mandzia.
Zabić Mandzia.
Poczekaj.
Daj mi tylko zabić Mandzia, no.
<laughs> Dla satysfakcji.
Ty kurwiu, nie wolno!
Aresztuję cię!
<laughs>
<laughs> Dobra,
Halo!
Dobrze.
Ignacy, chodź za mną.
Do testera, Ignacy.
Policjo!
Nie, zrobimy...
Ignacy do testera.
Policjo!
Musimy zrobić na niego jakąś fajną
Do testera.
Nie!
egzekucję.
Nie wolno tak
Do
Ignacy tam już
robić,
To
testera.
prawie bez
za
policjo!
życia.
absurd w rundzie.
Nie, nie, nie.
A nie, mam pomysł.
Policjo!
Mam pomysł, mam pomysł.
Bladeuszu, wejdźmy na pociąg i go zrzućmy z czubka pociągu.
Ej, właśnie, mam pomysł. W ramach testu zrobimy skok wiary. Sprawdzimy, czy po prostu jeśli skoczy z dużej wysokości i przeżyje, to znaczy, że jest niewinny.
No dobra, okej, spoko. Ej, wiecie, co jakoś mi zoomowało ekran po tym, jak zostałem skajdankowany? Chodzę na takim zoomie.
<laughs> Dobra, panie Ignacy, proszę za mną.
Ej, wiecie co?
Bladeuszu, musimy wyeliminować super człowieka, który posiada super wzrok.
Ej, wiecie co? Ej, słuchajcie, jest niesamowity bug, bo mam widok teraz, jakbym był cały czas na przybliżeniu z karabinu snajperskiego, a nie mogę go oddalić teraz. Ma ktoś z was
<coughs> Dobra,
Pewnie przy...
karabin snajperski, żeby mógł sobie wrócić wzrok?
później będziesz się tłumaczyć. Chodź tutaj.
Później się będziesz tłumaczyć.
I jeszcze jest jedna zła rzecz, bo otóż kupiłem dżihad bombę, żeby się wam teraz wysadzić i ją straciłem, jak byłem kajdanki, więc to jest bardzo dziwne.
<laughs> Dobra, dobra, chodź na górę, skok wiary będziesz robić.
Proszę zostawić tego shotguna, bo cię zabijemy. Wyrzuć tego shotguna.
No dobrze, już go wyrzucę.
Panie Ignacy, zrobisz...
A czekaj, nie mogę się ruszyć, bo ja widzę wszystko na przybliżeniu, Mandziu.
Ignacy, proszę wyrzucić tego shotguna.
<laughs> Ignacy, to, że jesteś upośledzenie cię nie tłumaczy.
Ale on nie widzi shotguna.
Ja nie widzę go!
Stop, stop, Ignacy, stop. No kurde, powiedziałem coś!
Nie widzę go!
<laughs>
A, udało mi się.
No nie wierzę, co za frajer.
To się...
To jest...
Ej, ja chciałem tylko dostać snajperkę, żeby przestać widzieć źle, kurwa. Czy to jest taki
O nie.
Przysięgam.
przypadek był? Czy to był taki przypadek?
Widocznie te przybliżenie dużo ci dało.
Pamiętasz, Ignacy, jak powiedziałeś w poprzedniej grze, że to wszystko leciało na oparach absurdu?
No.
To, co się stało tutaj, to nawet oparów nie było.
To prawda. Ale możemy finiszować, mamy 30 minut.
To był czysty, czysty absurd.
Tak.
A nie ostatnia runda?
Nie, no już możemy skończyć, 30 minut już mamy.
No dobra.
No dobra, okej.